Cześć wszystkim, ja jestem Mateusz, a my gramy dalej w Sengoku Dynasty. Nagrywam ten odcinek jeden po drugim, bo już chcę mieć odhaczone te dzikie świnie. Trzeci odcinek z rzędu, przymierzam się do niego i zawsze coś każą innego zrobić. Tak przy okazji w zeszłym odcinku zrobiliśmy łuk, właśnie chciałbym go przetestować tu na tym jelonku, czy jeleniu. Więc sprawdźmy to, jak to działa. A, i dostał, i spieprza. Jak mieliśmy dzidy, to tylko dwie były potrzebne, żeby powalić go. Ale jak on tak będzie spieprzał, to my sobie go nie ustrzelimy za szybko. No idź powoli, powoli. No, spróbuję tak. Dobra, jeszcze podejdę bliżej. O. Tylko czy druga strzała zadziała? A to off. Za trzecim razem się udało. To już te dzidy były lepsze. No dobra. To skurujemy. O, nóż na siódemce. I dla przypomnienia jeszcze raz. Dla przypomnienia przypominam wszystkim o pozostawieniu łapki w górę i zasubskrybowaniu tego kanału, aby nic was nie ominęło. Mi to trochę pomoże, a nikomu nie zaszkodzi. No, tak jak już powiedziałem na początku, misja na dziś to dzikie świnie. Ile tego mięsa? 6 mięsa dostaliśmy. Więc będziemy szli porozmawiać z Fudziuchim, czy jak go tam zwą. Mogliby fonetycznie chociaż napisać te imiona w nawiasie, to by się łatwiej czytało. Ja chyba mięsa nie usmażę, bo nie mam patyków i tak.
No, dawać mi te patyki. 3, 5 i chyba tyle powinno starczyć. Bo tak, żeby ugotować mięso, potrzebny jest patyk też przy okazji. Okej. I lecimy do dzwonka i się przenosimy do wioski Segi. Pyk, szybka podróż Segi. Akceptuj. I on gdzieś tam już sobie chodzi. I trzeba go szukać. Gościu, gościu. Mam łuk mojej własnej roboty. Pokaż mi. Rozumiem, no cóż, czy wynik był pomyślny? Tak. No cóż, jeśli dobrze wam ze sobą, to kimże jestem, żeby stawać między wami? Idź zabaw się jak pan z dawnych czasów, a potem pij jak wolny myśliwy. I mała wskazówka dla kogoś obcego. Nasz naczelnik ma słabość do zwyczajowych podarków. Da ci do zrozumienia, czego chce. Dołącz do polowania. Gdzie jest to polowanie? Na 200 metrów stąd. Ja sobie zobaczę na mapkę, gdzie ja sobie pójdziemy. Tutaj. Czyli rozumiem, że tutaj są te dzikie świnie. Tu miniemy jelonki. No tutaj jeszcze z tej strony wioski nie byłem. To nie będę przewijał. Jeszcze burza jest. A my po lesie biegamy. O. Nie jest tu jakaś chatka. A raczej konstrukcja. Porozmawiaj z Shohim, naczelnikiem w Segi. Życzę ci miłego dnia. Zakładam, że jesteś tu naczelnikiem. Masz rację, a ty należysz do nowych uchodźców, którzy się tu osiedlili? Tak, zamieszkaliśmy w zniszczonej wiosce i... Nie, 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 my nie zamieszkaliśmy w zniszczonej wiosce. Mamy nową Wiem, wiem, witaj w Segi. Niektórzy ludzie w dolinie nie lubią nowych przybyszy, ale my jesteśmy inni. Las jest matką dla nas wszystkich, żywi nas, ubiera, a czasami, gdy się rozgniewa, stłucze nas na kwaśne jabłko. Ale i tak ją kocham. Jak nie kochać swojej matki, co? Macie tu jakieś szczególne zasady, o których muszę pamiętać? Jedyna zasada to zwykła ludzka przyzwoitość. Ciężko walczyliśmy o swoją wolność. Stałem u boku Enjiro, kiedy rozpoczął się bunt. Wraz z wieloma innymi oddał życie, żebyśmy mogli pozbyć się szczególnych zasad. W lesie jesteśmy wolni. Łodziuchi powiedział mi o polowaniu na dziki. Mogę się przyłączyć? No tak. Oczywiście, napij się i baw się dobrze. Tu w Segi nawet drwale żyją jak panowie. Ale co z dzikami? Ojej, a nie siedzą przy ogniu? Pewnie poszły wypić szklanicę albo dwie. Gdzieś tu pewnie są, głębiej w lesie, w dół rzeki. Może tak po nie pójdziesz? Aha. Zabij dwa dziki, w dół rzeki. Gdzie jest rzeka? Tutaj, to idziemy w dół. Tu na znacznikach nie mamy dzika. Mamy jelenia i królika. O, tu jest jeden dzik koło nas. A wcześniej jak tu biegałem... Sekunda, sekunda. To one były gdzieś tu. I one się przemieszczają, nie są cały czas w jednym miejscu. No ale dobra. Bo dzika akurat słabo słychać. O, tu jest jakiś znak zapytania. No jest jakiś gościu. Ale zadanie mamy inne. No jest jeleń. No przy okazji zbiorę sobie trochę patyków, bo ich nigdy nie za wiele. Co oni tutaj mają za budowlę? A tutaj też jakiś jest kupiec. <clears throat> Jakaś mini wioska. Dobra, jelenie są. Zaraz, zaraz, sekunda. I miałem iść w dół rzeki, a nie w górę. Bo my wracamy się do wioski. Dobra, tam. Dawać krzew. Trawy mamy u nas w okolicy pod dostatkiem.
Ja bym tego dzika palnął z dzidy. No właśnie, raczej z włóczni. No ale może się przyzwyczaję jakoś do tego łuku i będzie prościej. No gdzie są te dziki? Nikogo w okolicy też nie słychać. O, dobra, ikonka się pokazała u góry, więc muszą być gdzieś tam. Ale jeszcze ich nie słyszę. Taka pora na polowanie. Mało widać. O, jest jeden. Też na dwa strzały. O, zablokował się i dobrze. Tak, na dwa strzały akurat. Ale jeszcze gdzieś musi być jeden. Ja szybko go skuruję. Dobra. Dawać łuk. Nie wiem tylko, jak działa znacznik, czy on pokazuje ogólnie sam rejon, czy kurczę, przepraszam, konkretnie jakiegoś dzika. Przeważnie one chodziły w parach. O, mamy przy okazji jajko. I rozbierzemy gniazdo na... O, ale tylko jedno pióro wpadło. Dobra, gdzie jest drugi dzik? O, następne gniazdo. No kurde, przeważnie dwa chodziły. O. Był jeszcze inny tu znacznik. O, tutaj. No to podbiegniemy tutaj. Może też się akurat <laughs> zawiesi. Gdzie łatwiej go ustrzelić. O, jest tam. O, tam, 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 tam. Taka pogoda nie na strzelanie.
To fajnie, bo nas nie widzi. O nie, nie, najpierw sobie go zabierzemy. To lepsze to jest niż włócznia. Staniemy z daleko i go można ustrzelić. On wtedy nie biegnie w naszym kierunku. Dobra. Super, coś się udało. Za pierwszym razem. Bez siekiery. Łuk w dłoń. Żeby nam tu jeszcze coś nie wyskoczyło. Nie, no tam już byliśmy na tym znaczniku. O, to tych dzików trochę nam tu wyskoczyło. Tu jeden, tu drugi, tu trzeci, tu jest lis. Lisa raz zabiłem dzidą. Mięsa trochę wpadło, a tu też nam trochę wpadło. Wiesz, że tu w tej grze nie zgniemy, nie tak jak w Medieval Dynasty. Trzeba było chodzić na polowania specjalne i tam tłuc nie wiadomo ile, żeby jedzenia nie zabrakło. Dobrze, panie Soj. A tu bandyta. Ja pierdzielę. Mam nadzieję, że wszystko w wiosce będzie dobrze. Miłego dnia. Jak kto to robił te? Kilka dzików padło z mojej ręki. Łatwiejsze to niż się wydaje, co? Głód mnie bierze od tej gadaniny. Moja babka umiała przyprawiać mięso jak nikt inny. Ten smak... Dam ci kilka wskazówek. Nie wydaje się to zbyt trudne. Nie no, tylko mi się z nią nie porównuj. No i patrz. Teraz jestem jeszcze bardziej głodny. Wszystko przez ciebie. Z chęcią dam ci nieco mięsa tego dzika, który niedawno padł z mojej ręki. To dopiero coś. Hej ludzie, popatrzcie tylko. Ktoś, kto umie okazać szacunek. Patrzcie wszyscy i uczcie się. Nikogo nie wytykam palcami. Tak? Na czym to ja? A tak, dziękuję ci, jesteś przyzwoitą osobą. Zebrano sakę, zebrano mięsny posiłek. Nie wezmę twojego jedzenia, za to dam ci trochę swojego i nieco sakę do popicia. Kanpai. Za owocną współpracę między naszymi wioskami. I świetnie, skoro już się przyjaźnimy, możesz przejść do interesów. Wypróbujmy naszą współpracę, co? Jak? Jest pewien człowiek, któremu, jak sądziłem, mogę zawierzyć życie. Przeklęta żmija sprzedała jednak nasze tajemnice mieszkającemu nieopodal rodowi. Żal mi go, lecz zdrajca musi dostać to, na co zasłużył. Przyprowadź go do mnie, sprawię, że zakwiczy. Ciekawe, czy zabrzmi jak dzik. Gdzie go znajdę? Po raz ostatni widziano go, jak szedł w kierunku Enjoromura, obozu banitów.
Znajdź Yajiro, zbiegłego szpiega. Niezbyt to mądry wybór, nie mógł zajść daleko. Znajdziesz go pewnie ukrytego wśród wzgórz. Aha. To te dzikie świnie dalej trwają. Gdzie ta misja? Znajdź Yajiro szpiega. O, to aż tutaj trzeba się przelecieć. A potem z powrotem tu. No dobra, 300 metrów. To nie za dużo. Wyskoczyło nam, że jesteśmy na terenie zadania. Czyli co, ja mam tu sobie biegać po prostu? Czy jak to tak? I szukać go, a jest ciemno. Sekunda, ja wyłączę tylko i zobaczymy. Nie chcę tego, chcę młotek. Ognisko. Albo namiot. Raczej ja to przewinę. Może będzie lepsza pogoda następnego dnia. Dobra, chowaj młotek. I idź spać. Dobra, jeszcze mamy ciemno. Śpimy dalej. Nic, niestety. <clears throat> A jaka zgnilizna zebrano? A pewnie nam coś zdechło. Dobra, zjemy ten posiłek. Tu jeszcze mięso mamy dobre, to też zjemy. Zgnilizna jest tutaj. No i dobra, on ma być... No mam nadzieję, że będzie bliżej tego znacznika. Mówię, taka pogoda do dupy jest. Co jest w zadaniu napisane? A, nic nie ma, żadnych podpowiedzi. No ciekawe, jak ja długo będę szukał tego szpiega. Jesteśmy mniej więcej, gdzie jest wskaźnik. Mam nadzieję, że nie będzie tak, że ja przejadę kamerą i gdzieś on będzie, a ja go nie zauważę. Ja tak biegał. On tam coś leży. No a to kupiec jest, a nie można jej okraść.
Co sądzisz o wioskach w dolinie? Współpracowali ze sobą w czasie Ikki, ale to już przeszłość. Gdy powstanie się zakończyło, przymierze osłabło. Teraz pojawiają się coraz większe tarcia. Iwasaki włada żelazem, więc inne wioski chętnie przełamałyby ich monopol. Segi ma pewne kontakty z leśnymi rozbójnikami, no to to wiemy przecież. Ale ja chcę pohandlować z nią, zobaczymy, co ma na sprzedaż. Mięso za 14, to ja sprzedam te 7 mięsa i kupię sobie już gotowe jakieś danie na przyszłość. Akceptuj. I tu jest posiłki 45, no to to kupmy z jedno albo dwa. Ok. Będziemy mieli co jeść, ale dalej szukamy tego szpiega. No ja się tu trochę pokręcę. Jeśli nie będę mógł go znaleźć, to ja po prostu przewinę do tego momentu, tu już go namierzę. No ale na razie pobiegam. No dobrze, ja go już znalazłem. Jakoś przez przypadek trafiłem na niego. Jakby ktoś szukał, on znajduje się dokładnie tu, tak jak jest ten znacznik. Znaczy znacznik on się przemieścił, bo ten znacznik był w innym miejscu. Ja go już sobie znalazłem tam. Wyskoczyło, że porozmawiaj z Yajiro, ale wróciłem tutaj trochę dalej, żeby wam pokazać, w którym to miejscu jest. Tu robiliśmy sobie obozowisko, znacznik był tam na dole, żeby szukać. A on jest tam w tej jaskini siedzi. Czyli na mapce, no tak jak tutaj mówię. Tutaj tu była ta sprzedawczyni, co byliśmy, on sobie siedział tu. A znacznik wcześniejszy pokazywał, że gdzieś tu. Więc wchodzimy sobie do niego. O nie! Już myślałem, że mnie zabije. Znaczy życie stracę. Dajcie jeszcze krzew. Trochę trawki. No dobrze. Oto i on. Teraz pytanie moje, zanim z nim porozmawiamy. Czy będzie opcja puszczenia go wolno, czy będzie przymus doprowadzenia do tego pierwszego pana?
Cześć. Wiem, że szpiegujesz dla żyjącego nieopodal rodu. Na bogów, jak ty? Oni mnie oszukali. Moje dziecko umierało, powiedzieli, że mogą je ocalić, a ja głupi uwierzyłem. Nie wiedziałem, że to byli szpiedzy. Nie wiedziałem, że zdradzam tajemnicę. No jak to nie wiedział? Proszę, nie wiesz, co oni chcą ze mną zrobić w wiosce. Są okrutni, proszę. Myślę, że mówisz prawdę. Ach, dziękuję ci. Dziękuję za okazane miłosierdzie. Ja nie chcę go zostawiać, ja go chcę tam przetransportować. Zostawię cię, ale oni nie. Musisz stąd zniknąć. Rozumiem, tak, obiecuję. Zawdzięczam ci życie. No tak to nie miało wyglądać. <laughs> Moim zdaniem. Dobra, meldujemy się u Shojego. 300 metrów stąd. On jest cały czas tam. Chleje. Chyba tak. O, tu bandyta był po drodze. Czy pokazał, jak biegłem. Dlatego łuk w dłoń. I lecimy. Kurczę, zanurkować się nie da. Raz skoczyłem do jeziora, to powiem szczerze, nie ma czego pokazywać. Twórcy powinni coś w tym kierunku zmienić. Centralnie się wchodzi, biegnie się po dnie i widać tylko górną warstwę wody. A tutaj ta wioska. Już nie będę przewijał. Już sobie dobiegniemy spokojnie. O, jest ten bandyta. Też dziwnie tak przeskakuje, jak chodzi. Czyli tego jeszcze nie naprawili. I ogólnie dobrze, że są. Jestem też ciekaw, bo tu będzie można robić budowle obronne. Czy to się kiedyś przyda w przyszłości do czegoś. Bo na razie to są, bo są. Dobra. Dobiegamy sobie. No zobaczymy, co powie. Przychodzę w sprawie zdrajcy. Gdzie on jest? Kurczę, teraz uciekł czy nie żyje? Jak powiem, że uciekł, To żeby nie powiedział, że to przeze mnie, albo mu dałem. No to powiem, że nie żyje. To? Zaatakował mnie. Najwyraźniej wolał umrzeć na własnych warunkach. Tego się nie spodziewałem. Miałem go za złamanego człowieka, ale sprawiedliwości stała się zadość. Dziękuję ci. Twoimi słowami za owocną współpracę między naszymi wioskami. Dobra, omów sytuację z Fujuhim. No i tak biegamy z jednej strony na drugą. No ale chociaż coś się dzieje, nie każą nam nic budować, bo najwięcej czasu zabiera to budowanie. I tu oni ciekawią. Ale to pewnie sami kupcy, ale taka miejscówka fajnie tu jest zrobiona. Albo to jest raczej część wioski. O, uchodźczyni. A my nie mieliśmy czasem naszych wioski sprowadzać ludzi? Ta jest łowczyni. Wypalacz węgla. Biegła niewolnica. Zobaczymy, czy da radę ją do naszej wioski sprowadzić. Czego chcesz? Masz inny akcent. Jesteś uchodźcą, tak jak ja? Nie takim jak ty. Pochodzę z Ainów. Twój lud nas niszczy, ale my się nie poddajemy. Siła Japończyków kryje się w liczebności, ale nasi mężczyźni są nieustraszeni. Polują na niedźwiedzie w najgęstszych lasach. Tutaj mężczyźni nie mają bród i wyglądają jak chłopcy, a kobiety boją się tatuować. Dziwne, dziwne zwyczaje. Czemu więc tutaj mieszkasz? Zmuszali nas do życia tak jak oni. Nie mogłam tego znieść, musiałam uciec. Tu wśród wyrzutków mogę chociaż żyć po swojemu. Nie rozumieją mnie, ale akceptują. Dobra, ale czy jest opcja... Czego chcesz? Na razie nie chcę niczego. Idź więc, niech kamusy lasu strzegą twojego kroku. Dziękuję, ale miałaś chyba na myśli Kami, jak Inari. Nie, niech Kamui wybaczą ci tę ignorancję. Znaczy w sumie nie można ją zaprosić do wioski. Przekichane, na razie mamy dwie osoby w wiosce, a już parę budynków do obsadzenia. No ale pewnie jak zrobimy tą następną misję, co mamy otworzyć te bramy, to może przyjdą nowi mieszkańcy jacyś. Dobra. Witaj. <laughs> No, znowu to witaj kimkolwiek jesteś. Dobra.
Powiedziano mi, że mam schwytać zdrajcę. Yajiro? Błądzi to pewne, ale nie jest zdrajcą. Jego synek był chory, nie miał szans na wyzdrowienie. Oni zaś obiecali mu w zamian za pomoc jakiś cudowny lek. Dzieciak umarł oczywiście, ale kiedy jesteś zdesperowany, to chyba uwierzysz w każdą bzdurę. Co teraz zrobisz? Już po wszystkim, puściłem go wolno. O nie, znaczy to była słuszna decyzja, ale co powie Soji? Dowiedział się, że nie żyje, zabity przeze mnie. Wydaje się być nieco zszokowany. Cóż, Shoi nie jest okrutnikiem, ale żeby utrzymywać porządek, musi dawać mocnego człowieka. Udawać mocnego człowieka. Ukończono. To z pewnością rozsławi cię w całej dolinie. Zamknij. No. I następna misja. Zobaczę, czy po drodze jakaś nie wyskoczyła. Jest tylko jedna misja. Otwórz bramę. Poproś o pozwolenie na osiedlenie się. Wymagany poziom 7. Mamy. Udaj się do Iwasaki, aby nauczyć się obróbki żelaza. Tak, to zrobimy. Nie zadania, tylko chcę zobaczyć dynastia. Tak, sława dynastii 8. Gdzie ten Iwasaki? Iwasaki jest tu. I to zrobimy w następnym odcinku. Więc jeśli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, w komentarzach wszelkie uwagi mile widziane. No i pamiętajcie o subskrypcji, żeby niczego nie przegapić. Trzymajcie się. Pa, pa.